Tymczasem jednak co do aktualnej wiosny nad Nysą, Gwizdo, czyli Marcin Gwizdalski z nami, ja karkuję, kartkuję tą dzisiejszą, właściwie to nie dzisiejszą, ale ukazującą się właśnie.
Witam.
Cześć.
Witam.
Dzień dobry. Czy wolisz dobry wieczór?
Dzień dobry. <laughs> Dzień dobry.
Kartkuję sobie tą gazetę, Wiadomości Gubińskie, właśnie w poszukiwaniu tych wszystkich...
Nad pogodnymi ludźmi zawsze słońce świeci, także dzień dobry.
Mhm. Chociaż moim zdaniem z tym słońcem to przesadziłeś trochę, tak spoglądam do tyłu. Dobra. I w ramach owej wiosny nad Nysą, pięćdziesiątej czwartej, mamy grę ten- terenową, ale ona chyba nie jest po raz pierwszy.
Nie, w ubiegłym roku było.
Mhm. Takie łapki ładne, pomarańczowe rozklejałeś na bruku. To nie było to?
Nie.
A, pomarańczowe łapki były związane z zupełnie innym projektem.
<laughs> Zupełnie z innym projektem.
Ale jakoś utkwiły w pamięci, że to takie fajne było.
W zeszłym roku rzeczywiście pojawiła się pierwszy raz gra miejska, terenowa, uliczna, traktuję te określenia jako synonimy. Wówczas dotyczyła, ponieważ no, mieliśmy wiosnę nad Nysą związaną, związaną ze skrzatami, więc dotyczyła jakby baśni, legend,
Tak, szukaliśmy skrzatów rzeczywiście. Mhm.
średniowiecza, fantazy. Taka to była mieszanka i w tych klimatach ta gra uliczna była skonstruowana. W tym roku, ponieważ wiosna nad Nysą dotyczy wojska, tak, więc w tym roku tę grę terenową nazwaliśmy Losy Gubińskiego Żołnierza, czyli pięćdziesiąt lat historii w jeden dzień.
Mhm. Militariów. Mhm. I w programie?
W programie. Generalnie to wygląda tak, że gra, ta gra gubińska gra uliczna podzielona jest na trzy etapy. Każdy etap dotyczy zupełnie innego okresu historycznego. Pierwszy, oczywiście jak to w historii bywa, tutaj trudno znaleźć jakieś daty graniczne, ponieważ tak naprawdę wszystko jest procesem, wszystko płynie. Więc przyjmijmy, że ten etap pierwszy dotyczy okresu wojennego, tuż powojennego.
Mhm.
Drugi etap dotyczy
Czy będą jakieś odniesienia do tamtego okresu, w sensie wyglądu, wspominania w, w czasów dawnych, fotografii, lokalnych spraw gubińsko-gubeńskich?
jak najbardziej. Tak. Też. Też, tak, jak najbardziej.
Mhm.
No też niewiele, znaczy nie wszystko mogę tutaj, nie o wszystkim mogę powiedzieć, ponieważ no, zdradziłbym jakby e, no, atrakcję, a chciałbym, żeby większość rzeczy dla drużyn było niespodzianką.
Mhm.
Ale tak, masz rację, rzeczywiście będzie tutaj w tym pierwszym etapie dużo nawiązań do no, okresu, okresu wojennego, kiedy, kiedy w zasadzie końca wojny, tak, kiedy Armia Czerwona tutaj szła, by, by no, według nich wyzwalać Gubin, jak wiemy, to po prostu to, to miasto niemieckie zostało zdobyte. Później przesiedlenia, repatrianci,
No, trochę się działo, to prawda.
Trochę się działo. Drugi etap dotyczy od, przyjmijmy tam lat, późnych lat czterdziestych do lat osiemdziesiątych.
Mhm.
Czyli tak zwany P R L, czy realny socjalizm. Tutaj też będzie dużo nawiązań i odnośników do historii. Zresztą tworząc, konstruując scenariusz gry terenowej, konsultowałem wiele razy to z przyjaciółmi z, ze Stowarzyszenia Przyjaciół Ziemi Gubińskiej, czy z Izby Muzealnej. Trzeci etap dotyczy już przemian ustrojowych,
Mhm.
czyli, czyli tak, czyli, czyli, czyli przełom lat osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych.
Czyli tych po dziewięćdziesiątym roku.
Już prawie chciałem powiedzieć, że dlatego właśnie gra się skończy, no ale nie mogę powiedzieć, gdzie się skończy,
Mhm. Ale nie w ostatni weekend podczas ostatnich wyborów.
bo ułat... Nie. <laughs>
Okej. Mówiłeś o tym, że nie zdradzamy tajemnic, bo przecież drużyny także chciałyby zaznać odrobinę rozkoszy związanych z niespodzianką. No ale kto może wziąć udział w naszej grze terenowej?
Oczywiście może wziąć udział każdy. Warunki są w zasadzie tylko takie, że drużyna musi, musi być pięcioosobowa. To jest jakby zmiana w stosunku do ubiegłego roku, gdzie tam była większa doza dowolności, ponieważ tam można było skonstruować drużyny od trzech do pięciu osób.
Mhm.
Tu wymagamy pięć osób. A chociażby z jednego powodu, że w tej grze można zginąć. Oczywiście nie realnie, ale zwłaszcza w tym pierwszym etapie są takie przygody, które mogą gracza po prostu wyeliminować. I drużyna trzyosobowa mogłaby po prostu pierwszego etapu nie przejść.
Mhm. Groźnie brzmi.
Groźnie brzmi jak najbardziej. W dalszych etapach umrzeć trudniej, natomiast o wiele łatwiej trafić do więzienia, z którego też trzeba będzie się w jakiś tam sposób wykupić, jeżeli się będzie oczywiście chciało wykupić.
Będziecie mieli takie specjalne klatki więzienne?
Klatki więzienne nie, ale nawiązujemy tutaj do historii, zwłaszcza związanej z U B, z S B.
Mhm.
Dotarliśmy właśnie dzięki ludziom związanym z Izbą Muzealną do, do pewnych źródeł. Wiemy, gdzie przetrzymywano tak zwanych politycznych. Taka ciekawostka, też, którą, o której się dowiedziałem w zasadzie przygotowując tę grę terenową, że na ulicy Piastowskiej w domu pana Kłosowicza, państwa Kłosowiczów, tak, pan Kłosowicz, u którego zresztą byłem niedawno, serdecznie pozdrawiam, opowiadał, jak postanowił wyremontować swoją piwnicę i postanowił ją pomalować i odświeżał, mył po prostu jakby ścianę i znalazł stare zapiski tam człowieka, który był gdzieś tam przetrzymywany i, i ciemiężony Zdaje się z jakąś podobizną.
Państwa Kłosowiczów chyba najpierw.
Będziemy nawet, no doszliśmy do porozumienia i wykorzystamy tę piwnicę również do celów, do celów tej gry terenowej.
No, to się będzie działo. Okej, to w takim razie e, najważniejsze rzeczy zostały powiedziane.
Tak, jeszcze tylko dodam, bo mówiłem, że to są jakby dwa warunki. Pierwszy, czyli drużyny pięcioosobowe. Drugi warunek to jest taki, że może wystartować tylko piętnaście drużyn, ponieważ czasowo byśmy po prostu więcej drużyn nie przyjęli.
Mhm. To rozumiem, że wiekiem nie są to ograniczone.
Nie. Być może, jeżeli to będzie się tak dalej dos-, doskonale rozwijało, to może w przyszłych latach skonstruujemy grę terenową nie jednodniową, tylko wielodniową,
Mhm.
żeby chociażby więcej osób mogło w niej wziąć udział. Być może ludzie, którzy przyjadą spoza Gubina. Tutaj dla mnie takim dosyć fajnym przykładem jest Old Town w Stargardzie Szczecińskim. Kilku szalonych ludzi zaadoptowało stare lotnisko, jakieś tereny popoligonowe. Wybudowali tam miast-, miasteczko postapokaliptyczne. No i rzeczywiście ludzie z całej Polski jadą tam po to, żeby wziąć udział w trzydniowej grze ulicznej, wcielić się w postaci, w które albo sobie sami wymyślą, albo, albo które będą zaproponowane przez organizatorów. Mam nadzieję, że uda nam się kiedyś również osiągnąć coś takiego.
No to w takim razie zapraszamy. Pewnie, jak znam życie, gdzieś jest spotkanie pierwsze, gdzieś informujecie o regulaminie, gdzieś informujecie o wszystkich zasadach związanych z tą grą terenową. Gdzie to będzie i którego dnia?
Póki co informacje można znaleźć na Facebooku, trzeba poszukać wydarzenia. Zdaje się, że grupa Otwarte no, to wydarzenie utworzyła, więc to jest jakaś podpowiedź na pewno, żeby znaleźć. Te informacje będą też po troszkę spływały. Zapisać się można, w zasadzie muszę powiedzieć, że od wczoraj, wczoraj pojawiło się to wydarzenie na Facebooku. Już na tę chwilę mam cztery drużyny zapisane. Zapisali się w zasadzie każda drużyna w sposób zupełnie inny, czyli albo można do mnie zadzwonić na numer sześć sześć trzy jeden siedem sześć dziewięć pięć, albo można do mnie napisać maila gwizdo małpa poczta kropka f m, albo można wysłać es em es a, bądź przyjść do Domu Kultury.
Dobra, wszystko jasne. Zapytam cię na koniec jeszcze, jak ty wspominasz Wiosnę nad Nysą? Miałeś jakąś pierwszą, szczególną, w której zacząłeś w ogóle odbierać tę imprezę jako element krajobrazu gubińskiego?
Mm, trudno mi sobie teraz przypomnieć pierwszą, natomiast jeżeli gdzieś tam sięgam pamięcią, to na pewno są to wiosny nad Nysą w amfiteatrze.
No tak.
Jeszcze z czasów pani Izdebskiej, kiedy byłem nastolatkiem, już takim późnym, tak, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście lat. No i to rzeczywiście No, była moc.
Była moc.
Ja myślę, że to są takie, takie wydarzenia, które zostają chyba na zawsze w pamięci.
Pamiętasz jakiś szczególny koncert? Szybko myślę, kto tam wystąpił. Kazik wystąpił. Kaja się pojawiła również wtedy.
Kaja. Kaja jeszcze wtedy nieznana.
Mało.
Mało znana, może w ten sposób.
Tak, ale rozpoznawalna, ale mało znana, bo wtedy towarzyszyła, zdaje się, właśnie Kazikowi. To był jeden jakiś szczególny koncert. A poza tym Majka Jeżowska na przykład wystąpiła także w amfiteatrze i to też były całkiem zabawne historie.
Tak.
Gwizd